Cześć, siemanko, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, będziemy sobie składać customową hulajnogę, najtańszą. Jeżeli chcecie, żebym złożył najdroższą customową hulajnogę, wystarczy, że dobijecie pod tym filmem 300 łapeczek w górę. Ostatnio 200 łapek wam szybko poleciało, dlatego dzisiaj 300 łapeczek w górę. Jeszcze na samym starcie zapraszam was również bardzo serdecznie do subskrybowania, ponieważ aktualnie mój kanał subskrybuje jedynie 35% oglądających. Słuchajcie, dzisiaj do złożenia naszej hulajnogi, najtańszej customowej hulajnogi, posłuży nam Custom Scooter Builder na stronie SkatePro, ponieważ jest to aktualnie chyba jedyna strona, na której możemy sobie zrobić właśnie takiego customika, więc słuchajcie, możemy już zacząć. Przypominam, wpadnijcie jeszcze na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę, a ja już zaczynam. Proszę wybrać deck. Na początek wybieramy sobie deck, więc jako że lecimy najtaniej, mamy tutaj Striker Luxa za 400. Czy coś zejdzie poniżej 400? No na pewno zejdziemy. Chyba. Nie wiem w sumie. <laughs> Możliwe, że zejdziemy. Coś tutaj trzeba znaleźć. Więc tak, 400, tu jest 500. Dobra, tu mamy 459 zł. Zjeżdżamy sobie niżej, no o, 459, dobra, to już było. Okej. Czyli nie ma nic tańszego niż 400 ile? Chyba 20? 420 zł. Mamy Striker Luxa takiego czarnego i mamy Striker Luxa niebieskiego. O, jeszcze tu jest srebrny. Wybierzemy sobie dzisiaj może kolor niebieski. Niebieski sobie wybierzemy dzisiaj deck, żeby był taki ładny, kolorystyczny, mimo tego, że szybko się będzie niszczył. Kolorek bardzo przyjemny, taki niebieściutki. Zobaczymy, czy dopasujemy tutaj resztę setu do niego. Więc tak, wybieramy sobie stery. Stery oczywiście też lecimy po cenie, czyli najtańsze tutaj są za 119 zł jakieś. Czy będą poniżej stówki? 109 mamy. 99 salta, dobra. Teraz, no może będzie coś jeszcze tańszego. To nie, bo to jest tulejka. 99 BSD. Total BMX, to są chyba dobre stery, bo BMX-owe. Stolen 99. 89 Panda. No to wybieramy sobie oczywiście zintegrowane stery Pandy. Pyk, dodajemy sobie srebrne stery, będzie srebrny kap również na ster, czyli w sumie bardzo ładnie. I lecimy sobie dalej z widelcem. Widelec, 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 o kurczę. Lecimy po kolorze, lecimy po cenie tak jakby, więc szukamy widelca jak najtańszego. Longway Harpia jest tutaj za 229 zł. Ciekawe, czy znajdziemy coś taniej. Kurczę, jestem ciekaw. Tu jest Striker Lux, czyli będzie pasował pewnie do deku. O, tu jest dosłownie ten sam. Za 229. Okej, czyli to jest 229 najniższa cena samego widelca. Tak, to my sobie weźmiemy, słuchajcie, widelec Striker Luxa, niebieski, żeby pasował po prostu do deku. Nie zrobimy, żeby pasował do deku, bo to wtedy będzie takie w miarę brzydkie. Zróbmy sobie po prostu czarny widelec. Czarny widelec raczej będzie lepiej wyglądał. Niebieski widelce, kolorowe widelce jakoś mi nie siadają. Kiedyś miałem pomarańczowy widelec i to nie fajnie wyglądało. <laughs> Dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie do kierownicy. Coś zdygaliśmy, coś spierdzieliliśmy. Okej, bo wybrałem oczywiście IHC tutaj ładnie widelec, czyli jednak musimy lecieć sobie z Strikerem, Luxem. O, tu jest HIC, SCS, dodajmy go sobie już, niech będzie pod kolor deku, dobra. Wybieramy sobie kierownicę ładnie i wydaje mi się, że najtańsza chyba będzie Driate, tak coś mi się kojarzy.
Sprawdźmy to, 269, 229 Elite jest. Dobra, lecimy jeszcze taniej, jeszcze taniej. Okej, nic już niżej nie ma. Lucky, ten district jest za 269, tu jest 229. Nie ma nic taniej, dobra. Nie ma nic taniej, czyli bierzemy sobie Ethic Dryad. Nie, 229. Elite Prism SCS. Pyk, dodajemy ładnie. Kierownicę obejma, czyli tu będzie raczej SCS-ik. SCS-y są w miarę drogie, ale tutaj coś znajdziemy na pewno taniego. Mamy tutaj za 79 zł, taki trochę brzydalek, ale dobra. W sensie, nie wiem, każdy ma inny gust. Mi się na przykład nie podoba. Dobra, mamy tutaj za 79 zł. Tu nie ma nic tańszego, tu też nie ma nic tańszego, tu też nie ma nic tańszego. Tu, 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 tak samo. Dobra, czyli za 79 zł musi być. Dobrze, tylko pytanie jest taki zielonkawy. No dobra, niech będzie. Taki będzie zielono-niebieski secik. Nie wiem w sumie, jak to wyjdzie, ale no niech będzie. Kółka wybieramy sobie oczywiście również najtańsze. Musimy tutaj liczyć się z tym, że kółka liczą się razy dwa, czyli najlepiej jakbyśmy kupili dwupak. Można tu dwupak kupić? Okej, można. I jakiś taki najtańszy dwupak, 400. Okej, jest jedno kółko za 99 zł, to jest Lucky Toaster. Jest slam jakiś za 99 zł. Może są jakieś kółeczka za 8 dyszek? O kurde, jest ich bardzo dużo. Tam chyba był Incube za 80 zł, więc w sumie spoko. Tu dwa koła za 300. Dobra, nie ma nic tutaj tańszego. Sprawdźmy sobie za 80 zł. 89, coś takiego. Mamy Incuba, mamy Pandę. Dobra, a sprawdźmy sobie, czy coś jest za 79 zł. Nie ma, nie ma. Dobra, czyli bierzemy za 89 zł Incuby. One są chyba spoko. Zresztą chyba kilku moich kolegów jeździło na Incubach i chyba polecają. Nie wiem, coś tak mi świta. One są setki, o kurde. To malutkie kółeczka, ale dobra. Robimy po prostu najtańszą hulajnogę. Nie liczy się tutaj, czy... Ale to dziwnie wygląda, o Jezus. <laughs> Dobra, lecimy z gripami. Gripy to w sumie to się mało różni, zależy od upodobania. Bierzemy i tak najtańsze, czyli wybieramy sobie jakieś takie poniżej 59 może. Uuu, 20 zł, jakie piękne promocje, tutaj ceny. Wow, 28, 28. No czy zejdziemy gdzieś niżej? Mi się wydaje, że 28 już jest taka najniższa cena. Okej, to była najniższa cena, dlatego sobie wybierzemy te gripki za 28 PLN-ów. Tylko gdzie one były? Już tutaj trzeba je znaleźć. Pyk, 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 pyk. O, tu są. Mamy niebieskie, niebieski tek i tak dalej. Dobra, to takie, o, takie gripy. O Boże, jak to <laughs> wygląda. Boże, miała być piękna hulajnoga, a wygląda jak kupa. Dobra, wybieramy grip tape, czyli chyba ostatnią rzecz, tak? Tak, już ostatnia. Matko boska. Dobra, wybieramy sobie najtańszy grip tape, czyli to będzie grip tape za o 28 zł.
Nie ma nic tańszego? 32, 49, 28, 28 zł, dobra. No to jak wybieramy sobie za 28 zł, to taki w miarę, żeby był ładny. Burgerki Skate Pro, Skate Pro, tu był root jakiś biały chyba. Białe grip tape'y się szybko brudzą, nasza hulajnoga nie jest za śliczna, więc wybierzmy sobie po prostu czarny, klasyczny Skate Pro Grip Tape. I tak wygląda nasza hulajnoga za 1279 zł. Jest to najprawdopodobniej najtańsza hulajnoga customowa, jaką udało mi się po prostu złożyć. Mamy tutaj wagę 3558 gram. Jest w miarę lekka, w sumie jest lżejsza od mojej hulajnogi. Mamy 92 cm wysokości. Nawet dobra hulajnoga, taka... Nie, na mnie by była za mała, taka pod 170-175 cm wzrostu. Jeżeli chcielibyście się tutaj zainspirować naszymi częściami, już Wam tu je pokazuję, dlatego mamy najtańszy deck, czyli Striker Lux. Dalej mamy stery zintegrowane Pandy za 89 zł. Mamy następnie widelec za 229 Striker Lux, czyli będzie pasował, jest po prostu identyczny co deck, z najpewniej tego samego zestawu. Striker Essence SCS. Szkoda, że taki kolor zielony tutaj popsuł nam estetykę, no ale dobra, no czasem tak jest. 178 za dwa kółeczka Ethic Incube, czyli tam było 89 chyba za jedno kółeczko. Mamy najtańsze gripy, czyli Stolen Hive Super Stick za 28 zł i papierek Skate Pro. Tak się prezentuje. Najprawdopodobniej najtańsza customowa hulajnoga. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przypominam, żebyście subskrybowali kanał, zostawili łapeczkę w górę. W komentarzu, słuchajcie, napiszcie hashtag hulajnoga bez swojego niku na Instagramie. Ja tego nie będę wybierał, tylko po prostu piszecie hashtag hulajnoga, ja Wam przypnę serduszko. Wtedy będzie taka fajna integracja pomiędzy nami. Więc tak to wygląda. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie za oglądanie. Tutaj mój Instagram, wbijajcie, zostawiajcie followy. I przypominam, 300 łapeczek w górę i nagrywam najdroższy set customowy, jaki da się złożyć. Więc dzięki jeszcze raz wielki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Siemanko! Pół!